Posiekana, posolona, dodany mak i troszkę oleju i to jest przygotowany farsz na cebularze. Teraz panowie będą kształtowali cebularze. <clears throat> To są placuszki, które, które rzuca się po prostu na cebulę. Następny, następny pracownik przygniata, odbiera. I w ten sposób przygotowane cebularze, placki, placki na cebularze i odrobione muszą, <clears throat> muszą wyrosnąć i następnie wkładamy do pieca i odpiekamy.